Witam serdecznie. Tomasz Domański, AgroSimex. Zapraszam na komunikat jagodowy dotyczący zabiegów w trakcie zbioru owoców. Jesteśmy dzisiaj na plantacji truskawek w odmianie Aprica. Proszę Państwa, spotykamy się tutaj w trakcie trwania zbioru owoców. Ta plantacja jest już po dwóch zbiorach. Widzimy, że jutro będzie kolejny zbiór. Bardzo ładne owoce, dobrze wyrośnięte, zdrowe. Także cieszy nas widok takich wspaniałych owoców. Niemniej jednak, proszę Państwa, oczywiście też na wielu różnych plantacjach trafiają się owoce z objawami szarej pleśni. Pogoda, która była w ostatnim czasie, nas nie rozpieszczała, stwarzała wiele problemów, jeżeli chodzi o ochronę plantacji i widzimy konsekwencje tego, że są porażone owoce przez właśnie grzyb Botrytis cinerea, czyli sprawcę szarej pleśni. Proszę Państwa, jak teraz podejść do ochrony właśnie w trakcie zbioru owoców? Oczywiście powinniśmy tutaj korzystać tylko i wyłącznie z preparatów o krótkim okresie karencji. Należy ten okres karencji bezwzględnie przestrzegać, pilnować tego. Dlatego w tej chwili polecam tutaj kilka preparatów, które mają naprawdę krótki, czyli jednodniowy okres karencji. Proszę Państwa, przede wszystkim na plantacjach, gdzie jest szara pleśń, gdzie są porażone owoce, tutaj powinniśmy zadziałać interwencyjnie, dlatego polecam preparat Prolectus. Prolectus będzie tym interwencyjnym działaniem, będzie tym preparatem jak najbardziej odpowiednim teraz na ten moment. W momencie, kiedy mamy czyste plantacje, gdzie nie ma porażonych owoców, a gdzie chcemy zabezpieczyć te dorastające, zielone owoce jeszcze przed właśnie porażeniem, jak najbardziej polecam Państwu preparat Libretto. Substancja aktywna fenheksamid. Bardzo dobre rozwiązanie, bardzo skuteczne rozwiązanie, dlatego Libretto teraz jeszcze w najbliższych dniach ta pogoda ma nam się tutaj poprawić, mamy mieć cieplej, wyższe temperatury, mniej opadów deszczu, dlatego warto właśnie zabezpieczyć plantację przy użyciu preparatu Libretto. Dodatkowo jeszcze mamy z jednodniowym okresem karencji preparat Kenję, który też polecamy stosować zapobiegawczo. Proszę Państwa, oprócz szarej pleśni, no teraz oczywiście na plantacjach mogą jeszcze się pojawić przędziorki, ale mogą się również pojawić wciornastki. Również pojedyncze przypadki już spotkałem, gdzie wciornastki się pojawiły na plantacjach. Dlatego, aby bezpiecznie tutaj walczyć z tymi szkodnikami, warto zastosować preparat Limocide. Limocide również ma działanie wysuszające na grzybnie, czyli będzie nam tutaj działało na szarą pleśń, będzie nam działało na mączniaka, także to jest też ten czas, kiedy tutaj powinniśmy wykorzystać preparat Limocide.
Oprócz tego oczywiście walka o jakość owoców. Oczywiście zależy nam, żeby te owoce były trwałe w obrocie handlowym, były jędrne, ale również błyszczące, żeby miały bardzo atrakcyjny wygląd w obrocie handlowym. Dlatego cały czas tutaj również przez czas trwania zbiorów polecamy nawożenie dolistne preparatami zawierającymi wapń i krzem. Ja polecam Metalosate, Calcium i ASX Krzem Plus, po to, żeby te owoce właśnie były błyszczące i twarde, ale również też nie powinniśmy zapominać o fertygacji. Wiem, że w ostatnim czasie mieliśmy sporo opadów deszczu, niemniej jednak idą teraz wyższe temperatury, powinniśmy te rośliny również zasilić poprzez system fertygacji. Co polecam obecnie do fertygacji? Jeżeli mamy dobry rozmiar owoców, tak jak tutaj owoce są wyrośnięte, grube, polecam CATS, czyli tiosiarczan wapnia, tak żeby jeszcze ten wapń podawać, żeby te owoce były dalej jędrne i trwałe. Oprócz CATS-u, tam gdzie mamy troszeczkę może problem z średnicą owoców, możemy podawać saletrę wapniową. ASX saletra wapniowa będzie też tym dobrym rozwiązaniem. Potas to jest kolejny pierwiastek, który teraz w okresie zbiorów powinniśmy podawać po to, żeby mieć masę naszych owoców, ale również odpowiedni smak, czyli cukier. Polecamy Ultrasol 12 12 36, a tam gdzie są powiedzmy odmiany troszeczkę późniejsze, gdzie początek dojrzewania owoców, gdzie jeszcze chcemy podpędzić troszeczkę wielkość tych owoców, warto zastosować na pewno saletrę potasową. To jest też dobre rozwiązanie, saletra potasowa. I proszę Państwa, na sam koniec preparat, który też warto wdrożyć, o którym mówimy już od kilku komunikatów, jako wsparcie ochrony naszych plantacji. Mam tutaj na myśli preparat Pantoea Care. Dlaczego polecamy ten preparat właśnie teraz? Dlatego, że mamy okres zbiorów, obowiązuje nas okres karencji, należy go bezwzględnie przestrzegać, a chcemy wzmocnić nasze rośliny, chcemy wzmocnić tą naturalną odporność roślin. Dlatego Pantoea Care jest takim preparatem, który będzie wpływał właśnie na podniesienie tej naturalnej odporności roślin, żeby te rośliny mogły się bronić same przeciwko groźnym patogenom. Dlatego zachęcam Państwa do włączenia razem z fungicydami, z ochroną konwencjonalną naszych plantacji preparatu Pantoea Care. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych komunikatów.